Przewodniczącym Ruchu Palikota w Krakowie. Chciałbym przede wszystkim serdecznie Państwu podziękować za tak liczne zebranie wokół naszej wspólnej sprawy. Widzę, że próbują nas zagłuszać. Nie wyobrażam sobie, że to jest akurat okrągła godzina. Przypuszczam, że stoi za tym infułat. Ale do rzeczy. Proszę Państwa, zebraliśmy się tu przede wszystkim po to, by oddać hołd wszystkim prześladowanym i wszystkim męczennikom w rocznicę spalenia na stosie Giordano Bruno. Wśród setek tysięcy ludzi prześladowanych przez Kościół katolicki były naprawdę tęgie intelekty, takie jak wspomniany Giordano Bruno, takie jak Kopernik, takie jak Galileusz. Ale wśród tych ludzi byli również zwyczajne osoby, które tak naprawdę pod pozorem abstrakcyjnych zarzutów i fałszywie kreowanych zarzutów byli prześladowani, byli męczennikami, byli torturowani i wobec tego mówimy temu gromkie nie. Chciałbym przede wszystkim powiedzieć, że nie zebraliśmy się tu po to, by walczyć z Kościołem czy z wiarą, natomiast zebraliśmy się tu, by walczyć z patologiami, które ten Kościół i głupotą, które ten Kościół generuje na potęgę. Wszyscy dobrze sobie zdajemy sprawę, że Biblia to jest miłosierdzie, to jest miłość do bliźniego, to jest pokora, to jest wyrzeczenie się dóbr materialnych, życie skromne, życie w ubóstwie. A tymczasem co serwuje nam Kościół? Kościół serwuje nam nienawiść do ludzi inaczej myślących. Kościół serwuje nam nienawiść do ludzi o innej obyczajowości. W końcu Kościół serwuje niesamowitą butę i bardzo niesmaczne, wręcz obrzydliwe zaangażowanie polityczne. Temu mówimy głośne nie, ale temu mówimy jako Ruch Palikota i państwo na pewno również, mówimy jeszcze głośniejsze stop. Stop obłudzie. Zdaję sobie sprawę, że przedmówcy w sposób znakomity, wymowny wyrazili wszystko, co było do wyrażenia, także szanując czas innych i państwa, mając wzgląd na naszą aurę, którą pan Staszek chyba jednak nie do końca zamówił, bo nam się psuje.
Mało na tacę dał.
Za mało na tacę dał, owszem. Dziękuję serdecznie za atencję i zachęcam do kontynuowania całego wątku.